Widzowie, jak mi się uda ogarnąć dętkę, co mi się uda, no to tak. W czwartek się może pojawi film z hop. Może nie z hop, tylko ze schodów będziemy skakać. Żeby się, wiecie, rozgrzać, na skatepark pojedziemy.
Może.
Może. Ale powinniśmy. I mam też taki pomysł, żeby nagrać wam z tego coś. Czyli chodzi mi o to, że robię po prostu tak, że kupuję albo pożyczam od kogoś taki, żeby mógł No kask mam.
Kask.
Nie full face'a, ale mam.
Ale
Full face'a może ogarnę jeszcze. Że...
Jak se kupię full face'a.
No chyba też. I tego, że będę mógł nagrywać, jak ogarnę sobie takie coś.
Ja statyw sobie na
No ja też chyba, ja też jestem tutaj, ale na brodę statyw na kasku zamontować. Bo na GoPro jeszcze mnie nie stać, niestety.
Jak będziesz miał komunię, to...
Nie, na komunię albo pod choinkę, proszę, po prostu GoPro.
Ej, to nie jest głupi pomysł. Ja chcę rower pod choinkę, proszę.
Kupią ci.
Nie no, żartuję.
Ogólnie na komunię będę chciał rower jakiś. Albo <laughs> no hulajnogi elektrycznej mi nie kupią. Będę chciał rower. Wtedy...
Wtedy się widzowie teraz wkleję w grze.
No teraz się wkleił na ten grze. Nie znacie go, haha. Zapraszam na konto Ralwajs.
Rivals i Nathan Natanix.
Nathan Natanix i... Nie, nie pokazujcie.
I Rivals.
No. Na te dwa konta wbijajcie, żeby po prostu go zaobserwować. A ja dobijamy tak do 50 subskrybentów.
A ile masz?
Nie wiem. Żeby móc prowadzić live'y. Na dzisiaj to tyle. Wiem, że dawno nie było nawet shortsów. Pa.